Cześć wszystkim, witam Was na moim kanale. W dzisiejszym odcinku, jak już możecie się domyślić po tytule, będzie TBR na grudzień, czyli lista książek, które chcę przeczytać w grudniu. I żeby było ciekawiej, napisałem tutaj książki, których jeszcze nie czytałem, które są ukazane na tej oto biblioteczce. I wylosuję sobie trzy kartki, a cztery książki sobie wybiorę i pierw właśnie będę losować trzy kartki. Na samym wstępie dodam, że nie wiem, czy tu będzie widać, ale tu jest Tajemna historia Donny Tartt i jakby tą książkę mam zaczętą i planuję ją na razie jakby skończyć, więc tej książki nie zapisałem. Co jeszcze do Wojny Makowej? Wojnę Makową mam jakby zaczętą, jakby już trochę ponad połowę książki przeczytałem i więc dlatego nie zapisałem Wojny Makowej, ale zapisałem Republikę Smoka i na przykład jak wylosuję Republikę Smoka, to pierw przeczytam Wojnę Makową, a potem od razu w grudniu prawdopodobnie będę czytać wtedy Republikę Smoka, więc będzie ciekawie, bo ogólnie Wojna Makowa to jest super książka, tylko wiecie, Republika Smoka to po prostu ma 800 stron prawie, więc jest to dosyć spora liczba stron. Przepraszam Was z góry za mój głos, ale po prostu mam zatkany nos i jeszcze raz przepraszam za mój głos. Mam nadzieję, że nie będzie to przeszkadzać w odcinku. I no, będę losować, jak już mówiłem, trzy książki, cztery książki będę tutaj wybierać od razu i mam nadzieję, że taka forma odcinka będzie po prostu ciekawa i bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania i życzę miłego oglądania. Dobrze, więc losuję pierwszą książkę. Jejku, jak to będzie reportaż Czarne Lustro albo jakaś, nie wiem, Helisa, bo mam zapisane, no to o, ho, ho. Na razie tych książek w sumie nie chciałem czytać i będzie zabawnie trochę, jak je wylosuję, ale no. Dobra, pierwsza książka. Uwaga, uwaga. Chwila milczenia. Quo Vadis. Ja chciałem tą książkę przeczytać, tylko że gdzieś na feriach w następnym roku. I ogólnie jeśli chodzi o tą książkę, no to ta książka, jak widzicie, jest ogromna. Możecie powiedzieć, że nie ma dużej ilości stron, bo fakt, nie ma dużej ilości stron, ale uwaga, zobaczcie na druczek. To jakby druczek był dwa razy większy, to ta książka miałaby po prostu 800 stron. Zresztą są wydania, które mają 800 stron. Ja mam w tym niesamowitym wydaniu z ilustracjami i w każdym razie Będzie bardzo ciekawie. Quo Vadis czytałem kiedyś w 8 klasie z audiobookiem, z szybszym tempem. Dotarłem do połowy, potem już resztę nie doczytałem. W sumie nie chciało mi się potem resztę czytać, ale tak to w grudniu będę czytać Quo Vadis, jak już widzicie. I gdzie by sobie ustawić tą książkę? Dobrze, no to damy ją tak tutaj. O, żebym pamiętał, że tą książkę wylosowałem. Zresztą mam tutaj karteczkę i lecę już z następną książką. Błagam, dajcie teraz kartki, jakąś lekką książkę. Już się boję. Ale to jest naprawdę fajny odcinek, tak sobie wybierać książki. Republika Smoka. Uff. Ogólnie ja czytam Wojnę Makową, jak już mówiłem na początku odcinka, i tą książkę chcę przeczytać, ale chciałem sobie zrobić tak, że jak tą książkę skończę przeczytać, może jeszcze tą książkę przeczytam w tym miesiącu, albo gdzieś na początku grudnia, Wojnę Makową, mówię o Wojnie Makowej oczywiście, i chciałem tą książkę gdzieś w styczniu, może w lutym zacząć, albo nawet w sumie w grudniu, ale jak już w końcówce w sumie, nie wiem, w każdym razie dobra, i teraz uwaga, mam nadzieję, że Wojna Makowa skończy się tak, że ja pochłonę tą książkę. Mam nadzieję, że ta książka będzie bardzo super, że ilość stron nie będzie mnie przerażać. Ale jest na razie bardzo ciekawie. Literatury historyczne po prostu same. Quo Vadis, Republika Smoka, a ja mówiłem na początku odcinka, nie wiem czemu, ale ja coś tak w sumie myślałem, że powiem na odcinku, że Republikę Smoka jak wylosuję, to pierw dokończę czytać Wojnę Makową, a dopiero potem Republikę Smoka, ale w każdym razie jednak trafiłem w Republikę Smoka i jest bardzo ciekawie. Dobra, następna książka. Błagam, niech to będzie coś lekkiego. W sumie młodzieżówka teraz. Łowcy Płomienia, czyli młodzieżówka prawdopodobnie. Jednak też ma dosyć sporą ilość stron, bo ma, co prawda, już wam mówię, ile stron ta książka posiada. No 500 około. Ale nie wiem, czy to się właśnie będzie szybko czytać. Z tego co widzę, to druk dość przyzwoity. Ale jakby jest dużo tekstu na stronie. I w każdym razie ciekawie, ciekawie. Ciekawi mnie ta bardzo lektura. Mam nadzieję, że to jakaś nie będzie ciężka lektura. Już wylosowałem Quo Vadis i Republikę Smoka, więc mam nadzieję, że ta lektura będzie lekka.
I teraz uwaga, wpadłem na pomysł, nagrywając właśnie w tej chwili, nagrywając ten odcinek, wpadłem na pomysł, że mogę sobie wylosować jeszcze jakąś jedną książkę i mogę ją zastąpić książką, które jakby tutaj wylosowałem z tych trzech książek, ale zrobię to dopiero na koniec odcinka. Jak już przed chwilą widzieliście, wylosowałem jakieś trzy książki z tych oto karteczek i w każdym razie, jak już mówiłem wcześniej, na końcu odcinka jeszcze sobie wylosuję jedną karteczkę i będę mógł zastąpić tą karteczkę z książek, które wylosowałem. Mam zapisane tutaj karteczki, otwarte są te karteczki i teraz w każdym razie będziecie widzieć, jak wybieram sobie jakieś cztery książki do przeczytania i sobie dam te książki na dolną półkę, żeby pamiętać, które książki chcę przeczytać w tym miesiącu. I no, na pewno sobie wezmę jakieś dosyć krótkie, lekkie książki w sumie na razie, chociaż nie mam w sumie zbytnio lekkich książek. Dobra. O, już wiem, jaką jedną książkę przeczytam. To jest thriller Szeptacz Alexa Northa. W każdym razie ponoć popularny thriller, więc myślę, że tą książkę sobie mogę przeczytać. Przeczytam sobie. Mam nadzieję, że się będzie szybko czytać. Jest takie rozmieszczenie tekstu na stronie, że jeszcze jak tekst mnie zaciekawi, no to mam nadzieję, że przeczytam tą książkę i odkładam sobie tą książkę tutaj. I wybrałem jedną książkę i teraz wybieram kolejną książkę. Na pewno będę czytać Harry'ego Pottera. Tylko zanim ja to wyciągnę, to trochę czasu minie, bo to się ciężko wyciąga, bo jak widzicie, te książki są dosyć ściśnięte. Dwa tomy mam przeczytane, trzeci tom przede mną, więc jak widzicie, to jest trzeci tom Harry'ego Pottera. Odkładam sobie na dolną półkę. O, dobra. To jeszcze zostały dwie książki. O, już nawet wiem, jaką książkę sobie przeczytam. Już druga fantastyka. Wiedźmin, czyli pierwszy tom, czyli Ostatnie życzenie. Króciutka książka, bo zaledwie 320 stron około. Druk dosyć przyzwoity, mam nadzieję, że się będzie szybko czytać. Ponoć fajna lektura, ja Wiedźmina jeszcze nie czytałem, więc odkładam sobie tutaj tą książkę i jeszcze jedną książkę sobie wybiorę. Która książka jest dosyć krótka? O nie, nie, o nie, już wiem, już wiem, już wiem. Ja chciałem przeczytać tą książkę w grudniu, ale uwaga, to jest ciężka książka Bracia Karamazow Fiodora Dostojewskiego.
I co tu dłużej <laughs> mówić? Przeczytam tą książkę, jest ogromna. Druczek jest dosłownie taki, ale no trudno. Ciekawi mnie ta książka, sporo patronatów medialnych i chciałem tą książkę w sumie przeczytać w grudniu, więc to będzie chyba najcięższa książka tego miesiąca. Położę ją sobie o tutaj. I tak się prezentują moje książki, które chcę przeczytać. A na koniec odcinka, żeby było ciekawiej, jedną książkę sobie wylosuję i będę mógł, będę musiał zastąpić te trzy książki, które wylosowałem, tą książką, którą wylosuję i nie będę mógł już, będę musiał po prostu zastąpić tą książkę, nie będzie takiej innej opcji, żeby też nie było tak łatwo. I uwaga, uwaga. A jeśli trafi się któraś książka z tych, które wybrałem, no to po prostu jeszcze raz wylosuję. I uwaga. <laughs> W cieniu zła, czyli drugi trailer. Uwaga, uwaga. I jak przed chwilą widzieliście, wylosowałem, gdzie to jest, W cieniu zła. I w każdym razie Łowcy Płomienia zostawiam sobie do czytania. I teraz muszę wybrać, którą książkę odkładam, czy Republikę Smoka, czy Quo Vadis. Ale wydaje mi się, że skoro wziąłem lekturę Bracia Karamazow, to wydaje mi się, że Quo Vadis jakby odłożę, bo Quo Vadis to też jest literatura historyczna, a dwie ciężkie literatury historyczne to troszkę dużo. Chociaż Wojna Makowa, znaczy Republika Smoka to też literatura historyczna, ale jednak myślę, że taka łatwiejsza od Quo Vadis. Bardziej jakby ciekawszy jest styl pisania, mi się wydaje. Chociaż Quo Vadis dawno nie czytałem, w każdym razie odkładam Quo Vadis, ale na pewno Quo Vadis przeczytam w styczniu będą ferie, to przeczytam w styczniu. I w każdym razie odkładam Quo Vadis. I ogólnie jeszcze raz pokażę Wam moje książki, które będę czytać. Czekajcie, bo tu pomieszam. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. O, czekajcie. Dobra, te książki są na ostatniej półce. I po kolei jeszcze raz. No to Łowcy Płomienia. To będzie, myślę, że ciekawa książka. Jakieś akty tu są, akt pierwszy, akt drugi i tak dalej. Ale nie wiem, wydaje mi się, że to będzie ciężka też lektura, że to jest niby młodzieżówka, ale ja nie wiem, czy to jest młodzieżówka. Na Smyku widziałem wiek tej książki 18+, więc... Ale w każdym razie to może być trochę ciężka lektura. W każdym razie ta książka mnie bardzo ciekawi. I przejdę teraz do następnej książki.
czyli Wiedźmina. Myślę, że tą książkę przeczytam szybko. Naprawdę, to jest tak cieniutka książka. Jeszcze to jest nawet takie troszkę... Nie, to jest wydanie kieszonkowe, czy nie? Nie potrafię określić, czy to jest wydanie kieszonkowe. Poczekajcie. No to chyba jest wydanie kieszonkowe. Chociaż nie mam pewności, możecie poprawiać mnie w komentarzach. I jestem ciekawy tej książki, jak już mówiłem. Dalej teraz trochę cięższa lektura. Teraz już nie będzie to fantastyka. Przed chwilą widzieliście dwie fantastyki, a teraz widzicie przeogromne dzieło literatury klasycznej, czyli Braci Karamazow. Naprawdę, trochę się tej książki obawiam ze względu na druk, bo widzicie to, prawda? A tu jest... Ło, to będzie ciężka lektura. Mam nadzieję, że równie co ciężka, to dobra lektura. I dobra. Następna książka. Albo nie pokażę dwie książki po prostu tego autora. Nawet je niedawno zamówiłem. Szeptacz, czyli pierwsza książka jakby tego autora, wydaje mi się. Potem było W cieniu zła i są to oba trailery Alexa Northa. Przeczytałbym sobie w sumie trailery. Mam nadzieję, że będą dobre. I tym sposobem zostały ostatnie dwie książki do pokazania. Wojna Makowa i Harry Potter. To na tych dwóch książkach zatrzymam się najdłużej. Jak widzicie, ta książka po prostu ma niesamowite ilustracje. Ale mówię, ma znacznie więcej stron od pierwszej części, bo pierwsza część ma z 20 rozdziałów ponad, a ta książka ma z 30, może nawet coś około 40, więc wow. Jeszcze szukam jakiejś ilustracji, żeby wam pokazać. I tradycyjnie jest mapka z przodu i z tyłu. I ostatnią książką, którą pokażę, będzie Harry Potter. I ta książka też jest super. Jak widzicie, jest tutaj mapka. I myślę, że będę szybko czytać tą książkę. I tyle. I już będę powoli zakończać ten odcinek. Jeszcze dodam w ogóle tylko, że czekajcie. Widzicie, tutaj jest książka przeze mnie zaczęta. To inna historia. Tą książkę sobie będę pewnie też dokończał w grudniu, bo wątpię, że uda mi się tą książkę przeczytać jeszcze w tym miesiącu, bo już jest 27 listopada, więc no. I w każdym razie, czy coś ja jeszcze będę dokończać? Tak, będę dokończać Wojnę Makową. Jak uda mi się przeczytać w tym miesiącu, to spoko. Jak nie, to dokończę w grudniu. I w każdym razie to by było już w sumie na tyle. Żegnam się z wami, cześć.